Dobra, nowa kampania, pogramy sobie w Szogunika. Tylko kim sobie pograć? To jest dobre pytanie. Więc to szarszy dla wszystkich jednostek, może werbować znakomitych samurajów z Nonodachi. Pod Nonodachi są. Datę. A może spróbować. Poziom trudności normalny chyba, nie? Teraz tak, warunki zwycięstwa. Zostań szogunatem, zdobywając i utrzymując Kyoto. Podwój i utrzymaj 25 prowincji, wliczając Fukushima, Iwate, Miyagi, Ugo, Uzen i Kyoto. Czyli chyba te zielone. Dobra. Dawaj. Rozpocznij grę. O, już mnie boli. Nie wiem, czy dam radę 6 godzin streama robić. Ja nie wiem, jak to inni robią.
1545. This is Sengoku Jidai, the age of the country at war. For 200 years, the Ashikaga shoguns have ruled from Kyoto. Great splendor and power were theirs. Now the overmighty clans no longer obey. The time has come for a new warlord to become shogun. But who will be victorious? Date lands have always provided for our people. Our enemies are many and envious. They threaten our borders and look for any weakness. We do not walk the same path as other clans. We are revered as strong, independent, and brave in battle. Our warriors are feared. Their skills with the Nodachi are unrivaled. In battle, they terrify the foe.
Bishamonten, the war god has woken. Now is the time to defeat our enemies.
Oho.
All will bow to the Date clan. We wait no longer. Destiny calls.
Dobra, wojna domowa w Japonii.
We are the Date. Once must.
From time to time, if our daimyo is to become shogun, military ruler of all Japan, we must defeat the current shogunate, the Ashikaga clan, capturing and holding the capital of Kyoto for 4 seasons. At this point, the emperor will declare our clan leader shogun.
Okej. Dobra, witam w Shogunie. Jesteśmy teraz tutaj w Japonii w 1545. Teraz tak, jak to się robiło wszystko?
In order to construct a proposal, select a clan from the central section and then the clan management panel gathers the family and council.
Cicho bądź, kobieto. Zarządzaj rodem. Cicho bądź, kobieto. Cicho bądź!
The records tab is used to.
Silence! Anyway, o tutaj, o.
This panel enables selection of
Tutaj się robiło tę technologię. Dawaj targ. Czy to taki japoński Hoi 4? Mniej więcej.
the finance panel gathers together.
Cicho! Och, ta kobieta nigdy się nie zamknie. No dobra, to musi być tak jak jest.
The trade tab details the current
Cii. Dobra. 3 kafle generuje 1200 i 0, 0 żarcia.
farms supply food and factory consume.
Not good. No cicho bądź! Dobra, co ja tu mogę ulepszyć? Pole ryżowe.
This tab shows all the units or
I zwerbuj mi ziomeczków. No i co?
right click to move our army to any part.
Ja atakujemy rebelię.
Winning a battle isn't just about greater numbers.
I rzucić komenty głosowej z PRL plus ruch, który wykonywany jest, gdy zupa była zasłona.
The balance of units and the general's ability are essential too.
Natychmiastowo... O, mówisz?
Look at the strength ratio and reinforcement information.
Ja cię kręcę. Co kraj to obyczaj, ale kobiety są takie same. Date Yoshinori, Date Harumune versus Date Tanmure. Powodzenia. O, witam cię, Lili. Teraz pokażę ci historię Japonii w 1543 zaczynając. Sorry, 45. Dobra, na sucho pójdziemy. Co my tu mamy? Tak, tak, okej. Mhm.
Jakby to sensownie zrobić. Szefa tutaj. Trochę lurk, bo idę po kolkę. O, box. Dobra. Obstawimy to w ten sposób. Przyspiesz. Kurde, są szybsi niż myślałem. Wy się ustawcie tu. A wy tutaj. Nie, halt! Halt! Stop! Kurwa, nie mogę trafić nigdy w przyciski. Dawaj. Szybka reakcja. Dobra, zjadajcie te konie. A wy się ustawcie. Czemu mówisz po niemiecku do Japończyków? A, może jeszcze tego nie wiedzą, ale kiedyś będą przyjaźni. Szybciej, kurde, tam na górę, szybciej. Dobra, zmiana lekka strategii. Spinać się na tą górę. Ale chujowy teren do walki. Dobra, strzelaj do nich. Cyk. Dobra, szarżuj. Banzai! Shinzo Banzai! A, jeszcze nie mam technologii na płonące strzały. Smutne. No kurde, szkoda, że pod górkę muszę wbijać, ale no cóż.
My lord! A glorious victory will soon be yours!
Dobra, wycofali się. Ja uciekam. Wystrzelacie do tych. Pod górkę nie będę walczyć. Albo jednak muszę. Dobra, to jednak cofnijcie się. Walka! A tutaj szarżę jeszcze końską zrobię pod górkę. No cóż. Shinzo Banzai, skurwysyny! Napierdalać się z nimi. Pod górkę to walka przegrana. Co mówisz? Przegrana? No, ale to widzę tylko zwycięstwo. Dobrze strzelają do nich. Dobić ich trzeba. Jak mają high ground, to w teorii albo przegrasz, albo poniesiesz ogromne straty. Albo zdominuję ich psychologicznie i wygram. Zdecydowane zwycięstwo. Zakończ bitwę. S? S? Wariacie, ja tu mam całe z 80 godzin doświadczenia. Ja wiem, że oni szybko się poddają.
Battle statistics are displayed here.
Cicho, kobieto. No, rozstawili 600, ja rozstawiłem... Nie, ja rozstawiłem 600, oni 460. Ja straciłem 76, a oni 300. Więc niestety coś jeszcze tam z nich zostało. Na szczęście, chyba mogę ich jeszcze dogonić.
All armies and fleets have a zone of a very large army of.
O. Łatwo? Rewolucja? Łatwo? Tylko chyba ta sama mapa. Jasny basz. Ach. Dobra, rozstawiaj. Tym razem tutaj. Cyk.
Dobra. Zrobimy to w ten sposób. Kurde, szybciej się tam wspinajcie. A wy szarżujcie ich. Naprzód! Shinzo Banzai! Nie wiem, dam jeszcze przyspieszenie. Kurde, te łucznicy to strasznie chujowo tutaj mają. Dobra, dominacja genetyczna. W ogóle masz darmowego awatara, czy sam robiłeś? Sam robiłem. Wszystko samemu. Wbijcie tam się więcej. Kurde, ile ci zajęło, jeśli można zapytać? Niezbyt dużo, tak szczerze.
My lord, a glorious victory will soon be yours!
Dobra, łucznicy dadzą radę. Z mieczach i rozwalam normalnie. No, rozwalili. Zwycięstwo. Zakończ bitwę. I zakończ bitwę. Aha. Ważne jest w Total Warze to, żeby nie stracić jednostkę. Możecie stracić dużo żołnierzy w jednostce, ale nie jednostkę. Bo tak to oni się tam zregenerują szybko i tyle. Cyk.
Some events will present a dilemma. Dilemmas will open automatically.
Generał awansował, let's go.
Units can be as general. A character's retainers consists of the object.
A czym się różni żołnierz od jednostki?
Assistants, and general hangers-on that great men.
Jednostka to jest cała... Kurwa, kobieta, bo ci uciszę. Jednostka to jest cała ta grupa, czyli na przykład ci samuraje z Yari to jest jedna jednostka, Ashigaru z Yari to jest jedna jednostka, łucznicy z Ashigaru to też jednostka. Ale to, co stanowi żołnierza, to jest wszyscy tutaj, czyli tu mam 123 żołnierzy, tu mam 102, 74, 83. Jak ich nawet stracę tak, że będzie, nie wiem, z 20 żołnierzy na jednostkę, kij z tym. Zregenerują się dzień czy dwa później. Bo jak stracisz jednostkę, to stracisz całą jednostkę z doświadczeniem, z pieniędzmi i ze wszystkim. A jak stracisz żołnierzy, to co z tego? Jednostka jako osoba, no.
In addition to skills gained through experience.
No, cicho. Gdzie? Gdzie się ją wyłącza? Koniec. Koniec pierdolenia.
殿への忠誠を誓います。
Dobra, wróćcie do zamku jak tyle, ile możecie. Ja ulepszę tego typa. Dam mu księżycowy karp plus jeden lojalności generała lub honoru od Daijimo albo wybitny budowniczy. Dobra, dawaj karpa. Chłop z karpiem będzie zapierdalał. I teraz ulepszymy strateg plus 10 do zasięgu ruchu jednostek albo plus 1 do obrony wręcz. Więc damy tak. Tu damy 2 punkty. Boki. Kurwa. Jeszcze raz. Po jednym dla każdego, żeby drzewko odblokować. A później się zobaczy. Żeby uzupełnić armię, a nawet lepiej zrobić armię. Cyk, niech minie rok. I zaatakujemy sąsiednie państwo.
Yari Ashigaru provide excellent defense against enemy cavalry charges, but their tight formations leave them vulnerable to missile troops. Ideal for
Dobra, przestań mi mówić rzeczy, które już tak wiem.
殿への忠誠を誓います。さらなるご命令は。
我が一族のために戦う。
Cyk. Króla ja chcę zostawić tutaj.
殿への忠誠を誓います。
Niech tam werbunek. Można poczekać kolejkę. To się wszystko ulepsza. Super, super. Drogi bym też ulepszył. Cyk.
Uuu, nowe technologie. Co mi tutaj daje? Świątynia buddyjska, a drogi ze stacjami, gmina ryż... O! Giełda ryżu. Trzeba zrobić gospodarkę. Armia. Uzupełnij.
殿への忠誠を誓います。お使いします。
Uzupełnij. No i można podejść tutaj pod zamek.
殿 のご随意のままに。
Z tego co widzę tu na mapie, to oni mają tylko jeden zamek, więc łatwo.
旅 は完了。
Akurat zima się zrobi. To czekam pod granicą tą zimę.
大変結構。殿、次のご命令はいかに。
No i w sumie minął rok.
Skilled swordsman.
Dobra, wypowiedz wojnę. Kim je to?
何をいて。
Koniec tury. I zaatakujemy na lato. Ja chyba z nimi handlowałem w ogóle czy coś, ale kij w to. Tajna policja? Co? Uuu. Pola tarasowe? Nie no, może sobie coś tutaj jeszcze w samuraje robić, żeby jednostki też odkrywać.
お使いします。
Spokojnie, ja znam tą grę całkiem dobrze.
いかにもご命令は。
No i teraz jak atakujemy miasto, mamy dwie opcje. Możemy kontynuować oblężenie i z czasem będzie im spadać wytrzymałość, głód i tak dalej. Albo mogę ich zaatakować. A że mam taką przewagę, to mogę zaatakować, bo na czasie mi zależy. Robimy Blitzkrieg. Tak zwany Blitzkrieg. Leć z nimi na solo, no mówię. Ogólnie, zważając na to czasy historyczne tej gry, w ogóle to są dwie opcje. Możemy być buddystami i trzymać się klasycznych jednostek, ale możemy też handlować z Portugalczykami i na przykład robić jednostki jak armaty. W sumie możemy wykorzystać mgłę. Let's go. Tylko że jak się wtedy handluje z tymi Portugalczykami, to się te chrześcijaństwo rozszerza, a to też jakoś niedobrze zbytnio.
者ども、ご苦労じゃ。お家の心情に従い、愚かな真似はせず、あのバカどもの地獄行きを手助けしてやれば、今日はきっと良い日になる。我が計略は簡単明瞭。この石垣を叩き 崩すのじゃ。
Widzisz, niczym niemiecki strateg opracowujący drogę przez Belgię do Francji.
それができねば 乗り越えるまで、乗り越えられねば敵の屍を飛んで登るまでよ。
Czyli jestem genialny.
百戦錬磨の武者としてもう一言言おう。
Dziękuję.
命あらば即座に相手を撃て。戦にはこれしかない。
Yes, Shinzo Banzai, skurwysyny! Czas na inwazję! Dobra, gdzie my jesteśmy? Czy to jakiś teren jest sensowny może? To jest bardziej płasko, jest brama, a tutaj jest wyboiście i te górki. My tu jest git. Tutaj jest nawet git, dobra. Dawaj. Sobie ich nawet oddzielę. Cyk. Cyk. Spieszymy czas. Niech sobie tam podejdą. No spokojnie. Jakoś to sensownie zrobić. Ile oni mają łuczników? Jedna sztuka. To można ich normalnie strzelać i bramę sforsować. No tak to by było trudne, jak ich byłoby więcej, ale skoro jest ich tak mało, to można coś tu wykminić nawet. Wojna tygrysia, nie będę się opieprzać. Cyk. Bo ogólnie tutaj można formację sobie ustawiać. Ja zawsze na tygrysią, bo to jest taki najbardziej blitzkriegowe. Dobra. Nie, oni tam jeszcze bliżej podejdą. Niech się wszyscy skupią na tych łucznikach na murach. Dobra, podejdźcie bliżej. I napierdalać w nich. No, powoli to leci. Stówka już jest. 20 zabitych praktycznie. Ci strasznie obrywają. Będę musiał ich zaraz wycofać. W ogóle ci niech podejdą bliżej. Dobra, tych trzeba wycofać. Niech ci się lepiej rozstawią. Dobra, podchodzimy pod bramę.
総大将護衛兵にござる。
Rozstawię punkt w ogóle zbiorowy. Pod potencjalne kurde te, jak to się nazywało? Przegrupowanie.
前進だ。足軽の弓矢隊で槍め。ご命令を確認します。
Ci niech podpalają, a ci niech nawet wchodzą już powoli. I się spinają na mury. Dobrze, płonie brama. Dobra, rozjebali bramę. Szybko, wchodzimy do środka. Szybko, biegnijcie, kurde. No.
My lord, a glorious victory will soon be yours!
Łuki. Przebijają się powoli, ale powoli. No wchodźcie tam, wchodźcie, chłopaki. O! Weszli. Przebili się. Dobra. Otoczeni, let's go! O to chodziło.
全軍総攻撃。
Dobra, ci niech przestają strzelać, bo już po moich mocniej strzelałem niż po nich. I w ogóle wyszli przez przypadek. Tych można wycofać, jak się tylko da.
Trzeba właśnie patrzeć na zdrowie naszych jednostek, żeby nie padły. Jak ten zamek podbijają. I walczę z tymi typami. No prędzej ich wybiję albo ucieknę, niż podbiję ten zamek. Przy tym jaki mają tam stan HP. Ile? Jeden typ został, no. No, to zwycięstwo. Minimalne zwycięstwo. O, może być, przyjmę takie coś. No, ja rozstawiłem 1000, oni 300 i stracili wszystkich, a ja tylko 300. Łatwo.